Top 3 najlepszych książek Assassin's Creed według mnie. Uwaga, mogą być drobne spoilery. Top 3 Assassin's Creed Unity. Odkupienie. Jest to historia z Unity, jednak mocno rozwinięta. Wiele dzieje się z perspektywy Elise. Bardziej pociągnięty jest wątek rodziców bohaterów. Dowiadujemy się czegoś. Dowiadujemy się wiele. Fajnie się to czyta. Są wpisy z pamiętnika od Arno, jak i od Elise. I to wszystko łączy się fajnie ze sobą. A gdy graliśmy w Unity, tworzy to super połączenie. A, i są nawiązania do innych Assassin's Creedów. Top 2. Assassin's Creed 1 Tajemna Krucjata. Doceniłem jeszcze bardziej po tym Assassin's Creed 1 i historię Altaira, bo ta historia znacząco rozwija i wykorzystuje potencjał Altaira. My w tej książce poznajemy jego los po grze. Wyjazd do Cypru, relacje z jego żoną, Marią, dawną templariuszką oraz lata na wygnaniu Altaira, aby przywrócić władzę w Masjafie oraz zbudować bibliotekę znaną z Assassin's Creed Revelations. Naprawdę tajemną krucjatę mogę szczerze polecić. Top 1. Assassin's Creed 3. Porzuceni. Mega przypadło mi to do gustu. Dlaczego? Ta część łączy dzieje Edwarda Kenwaya, gdy wraca do Anglii i jak jest ojcem Haythama. Opowiada wiele właśnie z perspektywy Haythama, dzieje jego losów jako templariusz i pokazuje, że nie był on skrajnie złą postacią. I miał on pewne przemyślenia. Historia naprawdę ciekawa i porywająca. A Haytham przez młodzieńcze lata zwiedzał trochę Europy w swoim fachu. A z perspektywy Connora jest tutaj tak właściwie no dosyć niedużo, ale to dobrze. A które książki według Ciebie są Twoim top 3 i są najlepsze? Podziel się w komentarzu. Pozdro.